Dzisiaj Dzień Kolejarza. E, może kilka ciekawostek e, odnośnie pracy w Kolejach Śląskich.
dwudziestego piątego listopada święto wszystkich kolejarzy, wspomnienie świętej Katarzyny, naszej patronki. Warto w tym dniu zadać sobie pytanie, kim są kolejarze, którzy pracują w Kolejach Śląskich. Aktualnie to ponad tysiąc dwieście osób, powiedziałbym, że bliżej już tysiąc trzysta osób. To zarówno panie, jak i panowie, czterdzieści procent naszej załogi stanowią aktualnie panie i ten odsetek rośnie. Średnia wieku w Kolejach Śląskich to czterdzieści trzy lata, ale co bardzo dobre i co nas cieszy, przybywa tych ludzi przed trzydziestym rokiem życia. Aktualnie to co piąty pracownik Kolei Śląskich. Powiem tak, my jesteśmy w świetnej sytuacji, bo województwo śląskie stawia na kolej. Przed nami dostawy nowych składów. Pierwsze przyjadą już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak jak wspomniałem, rośnie liczba tych najmłodszych, którzy chcą pracować w kolejach. Także jest to zawód perspektywiczny, jak podkreślają sami nasi pracownicy, to jest stabilne, rozwojowe zatrudnienie, bo ci ludzie przechodzą całą ścieżkę awansu. To często są tradycje rodzinne kolejarskie. Mamy pana, którego ojciec był maszynistą, on jest maszynistą, a niebawem jego syn będzie zdawał egzamin na maszynistę, także jest to naprawdę świetne środowisko pracy. Jeżeli ktoś w tym dniu chciałby się zainteresować, czy w Kolejach Śląskich jest praca, to oczywiście jest. Zapraszamy na naszą stronę internetową, tam są aktualne oferty, także zapraszamy do aplikowania.